Co tam wybierasz dobrego?
No właśnie jeszcze nie mam, ale zacznę od drinku.
Tu mają windę do morza. Ścigamy się z nimi. Chyba przegramy. Dobra, pędzi, bo musimy zdążyć ze zdjęciem. Na wschodzie. Dom w skale. Jest jak bez kitu w skale, przemocne. A my jesteśmy na łódce, na wycieczce.
Zobaczcie, Karol idealnie się wstrzelił na wakacje pod palemką. Zobaczcie, pełna chillera i utopia. <laughs> Przepięknie tutaj jest. Cześć Wam, dzień dobry. Właśnie jest godzina 6:40 i my wstajemy na wschodzik, żeby zobaczyć ładne widoczki. Spaliśmy około 4-5 godzin, ale podobno warto, podobno właśnie wschody są tutaj mega ładne. 5 minut temu ja tylko sobie nałożyłam błyszczyk i lecę. <laughs> Strasznie mi się tutaj wysuszają usta ze względu na temperaturę. I oczywiście ja i moje kremiki, nawilżenie, wszystko jest na miejscu. Dobra, łódki stoją. Już prawie coś już wychodzi. Mega ładnie, ale jest taka cisza, nikogo nie ma. Dziś jest już nasz taki ostatni pełny dzień, ze względu na to, że już jutro mamy samolot, ale naprawdę wakajki się udały pełną parą. Teraz lecimy jeszcze na małą wycieczkę, no i zobaczymy, jak spędzimy ten ostatni dzień tutaj w takim, można powiedzieć, raju, bo naprawdę to miejsce jest przepiękne. Jest to chyba najładniejsze miejsce, w którym byłam na wakacjach, więc też dodatkowo się cieszę, że mogliśmy to miejsce poznać, być tutaj, no i też odpocząć, bo odpoczęliśmy dopiero dzisiaj, nadrabiamy foty, żeby móc cokolwiek dodawać tutaj na Instagram, bo powiem Wam szczerze, że przez 2 dni praktycznie nie zrobiliśmy żadnego zdjęcia. Jedno zdjęcie to To to, co widzieliście na profilu właśnie z rocznicy. A tak to w ogóle nie robiliśmy zdjęć, jak już to jakimś polaroidem, takie śmieszne dla nas, te, które nie zostają opublikowane. Także już niedługo więcej zdjęć na Instagramie, już będę na bieżąco, a na razie idziemy jeszcze odpoczywać i lecimy na wycieczkę. Życzę Wam miłego dnia z rana. Jak widzieliście, dzisiaj byliśmy też na wschodzie. W sumie wstawanie z rana nie jest wcale takie złe. Ja już później nie poszłam spać, tylko już się ogarnęłam, wymalowałam i w sumie dłuższy dzień, więc to jest ten plus. Dobra, buziaki.